Opowieść o kata i głośnych głosach bez echa doświadczenia. Nigdy nie przestaje mnie zadziwiać, jak wielu ludzi ma bardzo silne opinie na temat sztuk walki, szczególnie kata, mimo że nigdy nie postawili stopy na macie. Czasem przeglądam komentarze pod moimi artykułami i mam wrażenie, że internet to wielki megafon dla tych, którzy mają najmniej do powiedzenia, ale mówią najgłośniej. To zjawisko jest dziś powszechne. Wokół sztuk walki krąży mnóstwo mitów i nieporozumień. Najczęściej wynikają one z braku wiedzy, podsycanego przez filmy, stereotypy kulturowe i osobiste uprzedzenia. Weźmy na przykład kata, temat, o którym ostatnio sporo pisałem. Może część nieporozumień bierze się stąd, że kata wygląda teatralnie. Bez kontekstu walki dla osoby z zewnątrz to po prostu seria pozycji, ciosów i bloków. Trochę jak taniec. Ale w tym tańcu kryje się coś więcej. Kata to zakodowany język walki. Jeśli poznasz jego gramatykę, odkryjesz prawdziwe znaczenie, a przede wszystkim dwójkowe ćwiczenia, z których kata się wywodzi. Tak, dobrze przeczytałeś. Dwójkowe ćwiczenia istniały pierwsze. Kata nigdy nie miało być pokazem solowym dla publiczności. W jednym z moich artykułów wspomniałem, że sztuki walki i ich praktyki mają setki lat. Pod postem pojawił się komentarz Nope. I właśnie wtedy zdałem sobie sprawę, jak bardzo niektórym brakuje nie tylko wiedzy, ale i chęci, by zrozumieć to, o czym próbują dyskutować. Media dodatkowo dolewają oliwy do ognia. Filmy, media społecznościowe przedstawiają wojowników jak nadludzi, wykonujących nierealne sztuczki. Fajnie się to ogląda, ale mało ma to wspólnego z prawdziwym treningiem. A potem dochodzą do tego uprzedzenia. Ktoś zobaczy jedną klasę karate, coś mu się nie spodoba i już tworzy ogólną opinię. Albo gorzej, chce zabłysnąć mądrością w komentarzach, więc gada byle gadać. Jak ktoś napisał ostatnio pod moim tekstem, komentuję, bo mogę. No cóż, jeśli już musisz komentować, to chociaż powiedz coś, co warto przeczytać. Najważniejsza lekcja? Jeśli chcesz naprawdę zrozumieć, czym są sztuki walki i kata w szczególności, musisz zejść z trybun i wejść na matę. Najlepiej do dojo, które stawia na praktyczne podejście, a nie pokazówkę. Dopiero tam zaczniesz dostrzegać głębię i sens tej sztuki. Oczywiście nie wszystkie szkoły są takie same. Dużo zależy od instruktora, jego wiedzy, doświadczenia i filozofii. Dlatego warto podejść do tematu z otwartym umysłem, a nie z zamkniętym sercem i gotowymi sądami, bo ostatecznie wszyscy jesteśmy tu po to, by się uczyć. Jak to ktoś mądrze powiedział, trudno jest coś komuś wytłumaczyć, jeśli jego tożsamość opiera się na niezrozumieniu tego.
A teraz jestem bardzo ciekaw waszego zdania. Czym dla was jest kata? Czy mieliście okazję ćwiczyć je, je w praktyce, czy może dopiero planujecie swoją przygodę ze sztukami walki? Dajcie znać w komentarzach. Zawsze z przyjemnością czytam wasze historie i przemyślenia. Jeśli ten materiał was zaciekawił, koniecznie sprawdźcie inne filmy na kanale. Znajdziecie tam sporo ciekawostek, analiz i praktycznych wskazówek dotyczących karate i nie tylko. Zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. To dla mnie ogromna motywacja do dalszego tworzenia. Dziękuję, że jesteście.